Czy kupiłem mieszkanie od kandydata na prezydenta pana Karola Nawrockiego? Nie, ale porozmawiajmy o takich transakcjach, bo ja również kupuję mieszkania od ludzi w różnym wieku i często ludzie ci po sprzedaży mieszkają w tych mieszkaniach do końca życia. Ale moje transakcje wyglądają zupełnie inaczej niż ta, która wywołała ostatnio burzę w mediach. Ja nie pojawiam się nagle z umową i oczekiwaniem, że ktoś starszy odda mi klucze do swojego mieszkania. Moje transakcje opierają się na czymś zupełnie innym, na szacunku, zaufaniu, na empatii i na rozmowie. To nie jest tylko zakup mieszkania. To bardzo często jest rozwiązanie problemu, który ciągnie się latami. Ostatnio kupiłem mieszkanie od małżeństwa, które mieszkało w tym mieszkaniu ponad 30 lat. Mieli duże długi, rosły zaległości. Komornik już wpisał się do księgi wieczystej i przygotowywał się do licytacji komorniczej. Oni nie chcieli wyprowadzić się z tego mieszkania i w tym wieku zmieniać swoje miejsce. Nie wiedzieli też, jak wyjść z tej sytuacji. Usiedliśmy do rozmowy, wszystko wyjaśniłem krok po kroku. Po kilku dniach zadzwonili z propozycją ceny i z warunkiem, że nie będą się musieli wyprowadzać do końca życia. I dokładnie tak się stało. Umowa została podpisana u notariusza. Oni wyszli z tej transakcji z pieniędzmi i z poczuciem bezpieczeństwa, że będą tam mieszkać jeszcze kilkadziesiąt lat. Zaraz po sprzedaży mieszkania część pieniędzy przeznaczyli na wyjazd na droższe wakacje, bo nigdy nie mogli sobie na to pozwolić. I napisali SMS-a, że odetchnęli z ulgą, że z jednej strony nikt ich nie wyrzucił z mieszkania, że nie będą dostawać już pism z sądu i że nie będą się obawiać komornika. I że ktoś potraktował ich poważnie. Jeśli oglądasz ten film teraz i masz mieszkanie, w którym nadal chciałbyś mieszkać, a mimo to chciałbyś otrzymać za nie pieniądze, to tylko chcę powiedzieć, że są na to rozwiązania i są ludzie, którzy pomogą w tym procesie.